Dzień dobry, witam Państwa. Trwa druga edycja kampanii Moc Komórek, a naszym gościem jest pani doktor Monika Barczewska, profesor Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, dyrektor Zespołu Medycznego Instytutu Terapii Komórkowych. Witam panią profesor.
Witam panią, witam państwa.
Pani profesor, my na MedExpressie przedstawiliśmy postać pacjentki chorującej na stwardnienie zanikowe boczne. To jest pacjentka, którą opiekuje się pani profesor, która została poddana terapii komórkami macierzystymi. Pacjentka, o której rozmawiamy, jest po trzech podaniach terapii komórkowej. Proszę nam powiedzieć, jak wyglądał ten proces leczenia w przypadku tej konkretnej pacjentki i jakie widać efekty.
Już przy trzecim podaniu stwierdzaliśmy poprawę w zakresie ruchomości języka, poprawę w zakresie połykania i mowy. I właściwie to były główne takie stwierdzane przez nas zmiany ku lepszemu. Natomiast co jest istotne w tej terapii, że dopiero długoterminowa obserwacja pacjenta daje tak naprawdę wgląd w, w to, jaki jest przebieg tej choroby. A więc następne miesiące do chwili obecnej to przede wszystkim ocena nasza w takiej specyficznej skali dla oceny postępu choroby stwardnienia bocznego zanikowego, którą się stosuje. I w tej punktacji o to chodzi, że postęp choroby jak gdyby zwolnił. Może nie zatrzymał się, ale zwolnił się. Pewne te objawy zmniejszyły się, nie wycofały się całkowicie, ale zmniejszyły się. A więc obserwujemy na podstawie tej skali wyraźne zwolnienie postępu choroby i generalnie dobry ogólny stan pacjenta, który jest samodzielny i no, może w jakiś sposób realizować swoje, może nie do końca wszystkie pasje życiowe, ale na pewno wiele z, z tych rzeczy, którymi się zajmował wcześniej, może realizować.
Profesor, czy właśnie w przypadku pacjentów z stwardnieniem zanikowym bocznym takim celem terapeutycznym jest to, żeby zatrzymać postęp choroby albo bardzo zwolnić postęp tej choroby, tak jak w przypadku pacjentki, o której pani mówiła?
Tak, nigdzie nikt na świecie nie opublikował i nie znalazł pacjenta, u którego choroba całkowicie by się wycofała i można byłoby powiedzieć, że uzyskaliśmy stuprocentowe wyleczenie. W związku z, z powyższym no nie możemy tu mówić o tym, że terapia komórkowa powoduje całkowite wyłączenie objawów wszystkich i powrót do pełnej sprawności. Natomiast to, co obserwujemy u grupy pacjentów, to znaczne spowolnienie postępu choroby. Tak, nawet u niektórych bardzo dyskretne wycofywanie się na pewien okres czasu objawów, które pojawiły się.
Pani profesor, my często słyszymy, że w przypadku stosowania i terapii, innowacyjnych terapii z wykorzystaniem mezenchymalnych komórek macierzystych, to kluczową sprawą jest rehabilitacja prowadzona bardzo konsekwentnie u pacjenta, który został poddany temu zabiegowi, no i współpraca całego zespołu specjalistów, a więc holistyczna opieka nad takim pacjentem. Dlaczego to jest takie ważne? Dlaczego nie skupiamy się tylko na samym podaniu komórek?
Proszę Państwa, człowiek nie jest wyalienowanym przedmiotem martwym. My żyjemy tu, teraz i w naszym otoczeniu i w związku z tym nie tylko soma jest istotna, ale soma działa w połączeniu z psyche. I w związku z tym praca nad przywróceniem pełnego zdrowia, czy w jakimś stopniu zdrowia, poprawa jego funkcjonowania, wiąże się właśnie z opieką i z pracą nad tymi dwoma zagadnieniami. Przede wszystkim nad poprawą ruchomości. Bez ćwiczeń, bez rehabilitacji no nie będzie sukcesu. Następna sprawa to psychika, która przy chorobie przewlekłej również choruje. I tutaj praca specjalistów w tym zakresie jest również niezwykle ważna.
Pani profesor, bardzo pani dziękuję za rozmowę, za te wszystkie ważne informacje. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.